Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Might and Magic Duel of Champions. Tym razem niestety nie macie dźwięku, nie mogłem tego wszystkiego synchronizować, ponieważ gram na laptopie i pokazuję wam to wszystko na laptopie, jednak y, przyjemność nagrywania jest dużo lepsza niż na komputerze, nie ma żadnych lagów ani nic. No więc zagrajmy, zagrajmy sobie talią Inferno. Być może podrzucę w tle jakąś muzyczkę, mm, albo zmontuję tak, żeby była nawet muzyczka z tej gry. Więc gramy. Czy te karty mi się podobają? W sumie całkiem nawet mogą być. Całkiem mogą być. Szkoda, że ja nie zaczynam. Tak jak mówiłem, już tą talią najlepiej jest zaczynać, gdyż wtedy doładujemy piąchę sobie i, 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 i wtedy wiadomo, jesteśmy na równi z przeciwnikiem zawsze. Przeciwnik zazwyczaj ma jedną piochę. No, widzę, że tutaj akurat nasz przeciwnik również nie doszły mu jakieś żadne fajne karty na początek. Okej, więc ym, zobaczymy, zobaczymy jak tam będzie. Hmm. Bardzo łatwo mu rozwalę tego gościa. Nie ma żadnego problemu. Nie mam z tym żadnego problemu. Oczywiście piącha, niszczyciel, bam, bam, bam. Bardzo pięknie. E, sporo szczęścia mieliśmy, najwidoczniej nie doszły mu karty e, na rękę na początku. No, więc, więc jest spoko. Okej. Patrzmy, jakby można było zjechać tego pana. Tu cztery, tu odrzucamy. Okej, to będzie dobry pomysł. Odrzuć, zadaj dwa obrażeń. Teraz którą kartę odrzucimy? Wszystkie by mi się przydały, najmniej ta. Zadaj dwa. I teraz sobie powiększymy siłę. Za dwa i za pięć. Ciach. Pięknie, pięknie rozegrane. O, gostek nie ma już szans. Mam jeszcze do tego... Yy, jak on się nazywa? Poszukiwacz czegoś tam. Poszukiwacz śmierci z P A O, więc trzy w jego życie. No, tak więc spoko.
O kurde, to jest nieprzyjemne. Okej, dobra, pomyślmy. Pomyślmy, czy możemy to skończyć już teraz? To będzie... Nie, nie możemy, bo to jest sześć, siedem. Nie możemy skończyć. E, czy to ma okaleczenie? Aha, zabija. Okej, czyli warto by było go e, jakoś tam zniszczyć. A czy mogę się poruszać? Nie mogę. Okej, nie niszczmy go, trudno, stracimy naszego gościa. Natomiast y, wystawmy tutaj tego pana. Oj, mogłem go ulepszyć. Często zapominam o tych, tych. Ale damy jeszcze na wszelki wypadek tarczę temu. Jakby chciał coś zrobić. Okej, ten wampirek. O, o. O, o. Ale dobrze, w następnej turze już go nie ma. Wygrałem. Bardzo dobre karty mi się trafiły w ręk, na rękę. Eee, no. No na sto procent wygrałem. Odrzucę mu tego do ręki. Odrzucę mu tego. I bam. Jak widzicie, gram na laptopie, więc muszę tą myszką tak trochę przewijać. Mam małą czułość. Okej, więc zagramy sobie jeszcze jedną grę. Mm, Okej, witajcie po cięciu. Oczywiście wtedy, kiedy ja chcę nagrywać, to musiał się zepsuć ten cały, to całe serwery w, w Ubisoftie, w Uplay z Might and Magica Duel of Champions, więc, więc tamtą grę tak jakby wykasowano. Zagram następną talią świątyni, ale przegrałem ją sromotnie, więc postanowiłem, że zagram co innego. Zagram sobie Infernem znowu. Jak widzicie, słabe karty. Bardzo słabe karty na początek. Nic, być może w następnej turze rzucimy po prostu to. Okej. No, niestety to będzie konieczność. Walimy oczywiście w piąchę. I masz, co się będę tutaj guzdrał. Jednak potem możemy zdobyć sporą przewagę naszym niszczycielem. Um, Okej. Dobra. Zaczynamy jazdę. Oczywiście niszczyciel. Oczywiście nie na tej linii, gdyż zadaliby mi e, zbyt dużo obrażeń. Teraz jak najszybciej piąchę do czterech. E, czyli w następnej turze piącha do czterech. A później e, oczywiście magię. Dobrze, w takim razie, jeżeli on zrobił tak, e, to ja zagram bardzo fajną rzecz tutaj. I do tego tak. A żeby się zbytnio nie cieszył, to niech mu tego jeszcze zablokuje. A kolejną rzeczą, którą zrobię, to oczywiście piącha. I spoko. Okej, zabiję sam siebie. No cóż. Jego wybór. Okej, fajny bohater. Jednak walczących wręcz nie mam aż tak dużo. Okej. Okay. Czy wystawić Lima? Tak, to jest chyba teraz konieczne. Natomiast pójdę sobie w magię. Dobrze. Dosyć szybko gramy. Ten bohater jest fajny, ale ma niestety tylko czary ognia. No spójrzcie, ja mam czary ognia. Tutaj to jest chyba powietrze. I jeszcze księżyca, czyli, <laughs> czyli no te czary nekropolii. O, widzę, ustawił się, idealnie się ustawił pod firebola. Po prostu sprowokował mnie. Sprowokował mnie, ja muszę to dać mu teraz firebola. Yy, mogę mu napisać dzięki. No idealnie się ustawił, przyznajcie. Wszystkich czterech, których miał na polu, zdjąłem mu jedną kartą. Wspaniale. Wspaniale, w następnej turze e, pójdziemy sobie w e, tego gościa. O, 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 on tu idzie tak. W takim razie e, trzy ataku. Dajmy coś, żeby przeżyło. Do tego walnijmy sobie Ciam. Param ciam. I w piąchę. Dobrze. Trzy, dwa. Wiem, że to wszystko powolno idzie, ale mam bardzo, bardzo małą czułość yy, touchpada. Tego wiecie, co się palcem suwa i, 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 i muszę tak kilka razy przesuwać. Ale za to na tym komputerze mam sto dwadzieścia dziewięć F P S-ów, dwadzieścia pięć akurat, ale czyli nieodczuwalne lagi, więc, więc jest dużo lepiej, dużo wygodniej nagrywać. <clears throat> Dobrze, a więc zastanówmy się, co mu wypada zdjąć. Mogę mu zdjąć Lilima, a mogę mu zdjąć tego pana tutaj. Lilim nie będzie aż tak groźny, jednak ten pan tutaj też... Okej. Hmm. Dobrze, możemy wystawić sobie na pewno tak. Pójdźmy sobie tak. Pójdźmy sobie... Chyba jednak Lilima będzie fajniej tutaj. Do tego... Yy, zadaj dwa punkty. Nie, chyba najlepszym wyjściem będzie tu dobranie karty. I bardzo fajnie, że to zrobiłem. To sobie wystawię. I jedziemy go, proszę Państwa, za... Zostanie mu pięć H P. Bardzo fajnie. W następnej turze może paść, bardzo łatwo. Nie może użyć żadnego fireballa. O, pewnie przyszedł mu właśnie jakiś fireball, ale nie może go użyć, bo wcześniej nie ładował buteleczkę. Tylko użył sobie raz tej jego pasywki. Nic, myślę, że, że gra wygrana. Jeżeli wystawi coś słabszego, to zawsze mogę mu zadać dwa obrażenia. Tak, tak, myślę, że gra wygrana. No, dawaj gościu, czyżbyś czekał do końca tury? Nie, jeszcze wystawisz sobie wiwernę, tak? Czy to jest ta? Nie, to chyba nie ta. Wystawi jeszcze jedną. Tutaj. A co zrobi tym? No tutaj tak mam na dole pięć, więc... Yy, aha, tutaj zrobisz tak. No dobrze, więc ci zdejmę tego wilka. Mam pasywkę mojego bohatera. Dobra, nie wiem, czy Gostek zapomniał, czy zrobił to celowo. W każdym bądź pada. Jeszcze poznęcamy się nad nim chwilę. Bam, a poddał się. Spoko. Okej, więc y, dwie y, rundy wygrane spokojnie Inferno. Więc y, potęga Inferno jest niesamowita w tej grze. Y, zagram, nie, nie, nie gramy jeszcze jednej, będę miał problem, za długo będzie trwać renderowanie, a więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w Might and Magic Duel of Champions. Na razie.